Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku po dłuższej nieobecności. Postanowiłam dzisiaj przejść się z Wami troszkę po tunelach foliowych. Pokażę Wam, jak wyglądają nasze pomidory. Podniosę trochę do góry. Patrzcie, ten jeden w ogóle już jest do samego sufitu. Dotyka już góry naszego tunelu. Będziemy ścinać dzisiaj stożki wzrostu, żeby nasze pomidory się bardziej rozkrzewiły. Zawiązywały owoce na pędach bocznych, a nie na pędzie głównym. Ale pokażę Wam, co się u nas dzieje. Jak widzicie, pomidory się bardzo ładnie zawiązują. Mamy tu z tyłu bazylię, tu też jest bazylia, także zapylacze sprowadzamy bardzo dużo do naszego tunelu. Ten pomidor w ogóle to jest gałązka, która mi się ułamała. Wbiłam ją do ziemi i jak widzicie, zaczyna kwitnąć, zaczyna zawiązywać owoce. Także jeśli zdarzy się Wam, że złamiecie sobie pęd główny, nawet jak teraz byście ścinali takie wysokie pędy jak my mamy, bez problemu możecie wbić je do ziemi, pomidor sam się ukorzeni, będziecie mieć kolejną sadzonkę. Tym bardziej jest to korzystne, że nie wyrzucacie tej sadzonki, a możecie na przykład rozmnożyć sobie taką odmianę pomidora, która jest dla Was szczególnie cenna. Jak widzicie, my obrywamy nasze pomidory dość wysoko. Staramy się zawsze prowadzić, o tu jeszcze jakiś dzik wyrósł, urwiemy go. Staramy się zawsze prowadzić pomidory na 1, 2, 3 pędy, w zależności jaka to jest odmiana, jak chcemy prowadzić. I obrywamy zawsze do pierwszego grona. Widzicie, to jest pierwsze grono, tu zostały oczka po oberwanych liściach. Tu zawiązuje się nam kolejne grono, więc będziemy pozbywać się tych liści. Zmniejszamy też wtedy ryzyko zachorowania naszych pomidorów na choroby grzybowe. Im więcej liści, im więcej zaduchu, takiej duchoty w tunelu i wilgoci, tym szybciej mogą te choroby grzybowe przyjść na nasze pomidory. Zobaczcie, jakie tu mamy przepiękne. One są jeszcze niedojrzałe, bo jak widzicie, dół pomidora jest zielony. Wszystkie odmiany u nas opisuję. Nie do końca jest to super, bo na zewnątrz, jak zostawicie takie znaczniki, to są znaczniki szkółkarskie, to jest odmiana Gargamel. Pod wpływem słońca, pod wpływem deszczu te pomidory lubią na tych właśnie znacznikach wyblaknąć, no i wtedy jest problem. Tu mamy kolejnego pięknego pomidora, w ogóle niesamowicie ładny kształt mają. Jak widzicie, one się dopiero zawiązują, ale patrzcie, jakie tu olbrzymie grono wisi. W czym podwieszamy takie grono? Jak widzicie, to grono już jest przeciążone. Najlepiej byłoby je podnieść do mniej więcej takiej pozycji, żeby ta nasza łodyżka się wyprostowała. Co wtedy robimy? My podwieszamy w maseczkach takie pomidory. Pokażę Wam tak wybiórczo kilka odmian, popatrzcie. Teraz taka inna, też taka falowana odmiana i to jest Montserrat. Już blaknie nam ta ten znacznik. Tu jest bardzo ładny pomidorek, zobaczcie, takie dzióbki dwukolorowe, zielone. Znacznik gdzieś powinien być, bo na pewno był, o jest. To jest Evil Olive. To będą takie zielonkawe pomidory. Zobaczcie, tu już się wybarwia powoli. Jak widać, mają one kilka kolorów. Tu są jakieś nawet zwykłe pomidory, ale to są rosyjskie. Król Syberii. On dopiero zaczyna zawiązywać te owoce. Będziemy targać te liście. Ja wiem, że te krzaczki później strasznie wyglądają, bo są oberwane, takie łyse, ale naprawdę to wpływa zbawiennie na pomidora. Ważne jest to, żeby wasze pomidory miały możliwość całej siły, żeby się skupić na tym, żeby wytwarzać owoce, duże, piękne grona, a nie całą tą swoją siłę kumulować w tym, żeby wytwarzać tego pokroju wielkie liście. Jak wiecie, no z liści pomidorów nie będziemy mieć. Ja pomidorów nie pylę w tym roku. Przyznam, że były wysokie temperatury. Obawialiśmy się, że to pylenie pomidorów będzie utrudnione, ale przyznam, że bazylia robi robotę co roku i naprawdę tych zapylaczy, zresztą możecie sami zobaczyć, naprawdę zwabia bardzo dużo. Ona zaczęła kwitnąć, pachnie niesamowicie, kiedy poruszycie liśćmi. To jest bazylia właśnie drobnolistkowa, grecka, przepyszna. Cały czas te zapylacze krążą po naszym tunelu od kwiatka do kwiatka i te pomidory udaje się, że bardzo ładnie się pylą. Tu mamy kolejny piękny pomidor. Na razie wszystkie zielone. Już się nie mogę doczekać momentu, kiedy Was wezmę do tunelu i pokażę, jak te pomidory pięknie się wybarwiają. Tu mamy odmianę Green Lantern, więc ona zostanie zielona. Będzie jasna zieleń właśnie z takimi ciemniejszymi paseczkami. Urywamy dziki. Ja muszę się znowu przejść po moim tunelu. Wszystkie te wilki, dziki, zwał jak zwał. <laughs> Wiemy, o co chodzi. Pokażę Wam pomidora, którego mam pierwszy raz. Tunel skrzypi, bo zaczyna znowu u nas padać deszcz. Teraz temperatury spadły dość nisko. Zobaczcie, niesamowity pomidor. Takie gruszeczki wiszące. Ile on w ogóle ma tych gruszek. Ale co Wam powiem, miałam na nim suchą zgniliznę wierzchołkową. Oberwałam sobie te pomidory. O, jeszcze się, widzicie? To jest właśnie sucha zgnilizna wierzchołkowa. Takiego pomidora się pozbywamy. Plus jest taki, że ta choroba jest niezaraźliwa. Sucha zgnilizna wierzchołkowa pojawia się w momencie, kiedy pomidor ma za mało wapnia. Więc staramy się tego wapnia dostarczyć. Ja to robię w postaci podlewania. Daję sobie właśnie wapno ogrodnicze, to, które w postaci takich kryształków kupujemy do wody, podlewam, ale dodatkowo stosuję opryski dolistne. Tu mamy kolejnego. Akurat na tej odmianie przyznam, że pojawiły się właśnie takie oznaki suchej zgnilizny wierzchołkowej.
Na razie będziemy krążyć po tunelu, bo ulewa <laughs> przybiera na sile. To jest kolejny piękny pomidor. Zaraz zobaczymy, co to jest za odmiana. Tym razem mamy Medicinal. Kiepsko widać, bo te jednak zblakły dość mocno te znaczniki. To jest kolejna odmiana. Widzicie, tych pomidorów naprawdę mamy sporo. Ja muszę się wziąć, no, zaczęło pachnieć bazylią. Muszę się wziąć za podwiązywanie tych krzaków pomidorów, ponieważ one stają się coraz cięższe. My bardzo lubimy te pomidory w ciemnych odmianach, ale staramy się też hodować pomidory w standardowej jakiejś kolorystyce czerwonej. Także u nas zawsze ta przekrojówka jest w tym tunelu. Mamy same pomidory w pojedynczych sztukach. Ten jest przepiękny, właśnie jest na samym końcu, więc próbuję się przedrzeć. Zobaczcie, ile tu pomidorów wszędzie wisi. Jest tego naprawdę ogrom. Natomiast popatrzcie. Nie miałam tej odmiany, mam ją pierwszy raz w tym roku. Ona się nazywa Konik der Nacht, czyli chyba tam książę czy król nocy. Wygląda fenomenalnie, podobno, że jest przepyszna, słodkie pomidory, że bardzo łatwo zawiązują grona i faktycznie widzę, że z tą odmianą nie będzie jakiegoś problemu. Tu mamy znowu takie pomidorki długie, z dzióbkiem i to mamy odmianę Yellow Fire. Miałam ją już parę lat. Pomidory są żółte, a te paseczki się nam wybarwią na pomarańczowy kolor. Bardzo mięsiste, bardzo smaczne, fantastyczne na przetwory. Jeżeli robicie przetwory z pomarańczowych, żółtych pomidorów i Wam to nie przeszkadza, to jak najbardziej tą odmianę polecam. Przedzieram się przez mój gąszcz, pójdziemy sobie do drugiego tunelu, tam szybko wskoczymy, bo ulewa przybiera na sile. Tu jest właśnie ten król nocy również. Tu już jest inna odmiana. Niby podobne te pomidory do siebie, ale jednak widać te różnice. Tu mam tylko na tej ścianie pomidory, ale jak widać, o, nasz asystent do kręcenia filmików, Carter, odejdź. <laughs> Jak widzicie, ładnie zawiązują grona. No pies ewidentnie dzisiaj chce być na filmie. Oblizuje pomidory. Carter, nie wolno. Papryki już się zaczęły też powoli wybarwiać. Tu jest odmiana Zulu. Jest odmiana Oda. Także kolejne papryki. I ostre, i słodkie, co byście tylko nie chcieli. Natomiast na samym końcu tunelu, ta jest niesamowita, bo jest dwubarwna. O. Na samym końcu tunelu mamy melona. I ja w tym gąszczu znajdę melony i wam je pokażę.
Ale to na kolejnym filmie. Teraz się skupmy na tych pomidorach. To jest ciekawe, bo mam jeden krzak pomidora. Jak widzicie, od dołu do góry nie dzieje się nic. Pojawiły się kwiaty i zapewne w tym miejscu będzie pierwsze grono. Pamiętajcie, że pomidory możecie zawsze sami zapylać. Zapylanie to nic innego, gdy znajdujemy sobie kwiat, który już jest rozkwitnięty. I taki kwiat trzeba po prostu albo poruszać, albo są specjalne preparaty do zapylania. No ja niestety przy moich 120 krzakach pomidorów nie mam czasu chodzić między tymi pomidorkami i dotykać każdego kwiatka, więc staram się po prostu przechadzać między tymi pomidorami. Nawet takie zwykłe chodzenie, w którym wy poruszacie tym krzakiem, powoduje, że on się zaczyna zapylać. Dodatkowo mamy tą bazylię, która zwabia nam te zapylacze i jak widzicie, u nas problemów z zapylaniem pomidorów nie ma. Znalazłam jednego małego melona, więc już go Wam pokażę. My melony zawsze puszczamy po podłożu. Pomidory rosną sobie do góry, natomiast nasze pomidory rosną do góry, natomiast nasze melony płożą się bezpośrednio po ziemi. Także, kochani, ja się wezmę za obrywanie wilków, wezmę się za porządek, postaram się poprawić te nazwy znaczników. Tu Wam pokażę też niesamowitego pomidorka. To jest również ten król nocy, chociaż wygląda inaczej, ale zobaczcie, ile on ma pomidorów. To są dopiero pierwsze grona, a tych pomidorów jest ogrom, ten również. Generalnie nie jestem jakimś zwolennikiem pomidorów, które mają drobne owoce, ale moje dzieci uwielbiają takie drobiażdżki brać sobie czy do szkoły, czy po prostu przejść się po ogródku, wziąć sobie pomidorka do ręki i zjeść. Ja natomiast lubię pomidory mięsiste, soczyste, duże, które naprawdę do kanapki albo po prostu do jakiejś sałatki spisują się idealnie. Zachęcam Was, kochani, do subskrybowania naszego kanału. Pochwalcie się, jakie odmiany pomidorów macie u siebie, czy już te pomidory zawiązały grona, czy są u Was problemy z zarazą ziemniaczaną. U nas odpukać na razie ich nie ma. Czy będziecie na przyszły rok zamawiać jakieś inne odmiany, albo macie jakiegoś swojego faworyta, którego koniecznie zakupię i w przyszłym roku wysieję do siebie do tunelu. Także, kochani, ja Was zachęcam do subskrypcji, do wciśnięcia łapki w górę. Będziecie po wciśnięciu dzwoneczka mogli śledzić na bieżąco, co się dzieje u nas na kanale. Będziecie dostawać powiadomienia. Ja się biorę za pracę. Pozdrawiam Was serdecznie z mojego tunelu. Dobrze, że jest niska temperatura, bo będzie się tu przyjemniej dzisiaj pracowało. No i znowu do usłyszenia. Pozdrawiam, całusy, pa!